Cześć Rezmer, cześć Emilcia. Dużo zdrówka, Emilcia. Pozdrawiam Cię, Rezmer. Brachu. Dotarłem nad rzeczkę swoim rowerkiem. Tu można sobie zejść trochę niżej. Spójrz tylko, jak pięknie się prezentuje. Tam jest altanka, ale się na nią niestety nie dostanę. Jeszcze raz pozdrawiam Cię, Emilcia, gorąco i serdecznie. Ciebie, Rezmer. Teraz muszę się wdrapać pod górę. Trochę będzie trudniej. O, o. Ogólnie tak się prezentuje okolica. Bardzo piękna. I jeszcze raz się, Emilcia, pozdrawiam. Dużo zdrówka. Pozdro, Rezmer, brachu. Trzymaj się, dasz ból. Pozdrawiam.